Jesteśmy leniuszkami. Podobno programista musi być trochę leniwy, żeby znajdować lepsze rozwiązania. Cześć, siemanko Kodowanko z tej strony. Witam w kolejnej lekcji, w której będziemy poznawać kolejne tajniki Scratcha. Co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy pisać bardzo sympatyczną aplikację, w której nasz sympatyczny kolorowy żuczek zajadał się będzie jabłuszkami. Jak ta aplikacja wygląda? O, właśnie tak. Mamy żuczka, którym sobie sterujemy za pomocą strzałek. W momencie, w którym żuczek dotrze, złapie jabłko, zajada się nim, a następne jabłko jest naszym kolejnym celem żuczka. Więc poruszamy się do kolejnego jabłka. To co, piszemy? No to do dzieła. Stworzenie kolejnej aplikacji zaczynamy podobnie od wizyty na stronie Scratch Meet Edu. Klikamy rozpocznij tworzenie. Projekt nam się stworzył. Projekt nam się otworzył. Możemy przystąpić do kodowania. Jak już wspominałem, dzisiaj naszym bohaterem będzie żuczek. W związku z tym naszego duszka kotka usuwamy. Dodamy sobie nowego duszka. Wybierz duszka, załaduje nam się lista duszków. Tu jak widzicie, tych duszków mamy bardzo dużo. Możemy je sobie wybierać i filtrować, wybierając konkretne kategorie duszków. Idźmy do zwierząt i wybierzmy sobie duszka Beetle. Wczyta nam się kolorowy duszek Beetle. Dodajmy jeszcze może sobie jakieś tło. Jakie tło sobie wybierzemy dzisiaj? Dzisiaj może wybierzmy sobie tło jakieś... O, Circles. Fajnie wygląda. No i oczywiście dodajmy sobie jabłuszko, bo jabłuszko też będziemy potrzebować w aplikacji. Tak. Apple. Więc tak, mamy żuczka, mamy jabłko, mamy tło. Czegoś nam jeszcze brakuje? A, tak, jeszcze zapomnieliśmy skryptów napisać. No to już się bierzemy do roboty. W naszej aplikacji chcemy, by żuczek poruszał się i w momencie, w którym dotrze do jabłka, zajadał się tym jabłkiem.
No dobra, czyli tak samo jak w przypadku sterowania kotkiem, w pierwszym kroku napiszemy sterowanie żuczkiem. Sterowanie żuczkiem napiszemy, korzystając z metod, które już ostatnio poznaliśmy, czyli kiedy klawisz spacja naciśnięty, podmienimy sobie tą metodę, która występuje w zdarzeniach, na kiedy klawisz strzałka w prawo naciśnięty. To co zrobimy? Pamiętacie? Ustawiamy kierunek w ruchu, mamy ustaw kierunek na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jest w prawo i przesuń o dziesięć kroków. Może tak być. Sprawdzamy, klikamy w prawo, żuczek się przemieszcza. Super. No to cóż, jesteśmy leniuszkami. Podobno programista musi być trochę leniwy, żeby znajdować najszybsze i najlepsze rozwiązania. W związku z tym duplikujemy gotowy kod i szybko piszemy pozostałe kierunki. Strzałka w lewo, ustawiamy kierunek w lewo, duplikuj, strzałka w górę, ustawiamy kierunek w górę i duplikuj, strzałka w dół, ustawiamy kierunek w dół. Taka porada, jeśli coś robię za szybko i potrzebujecie sobie spokojnie to zapamiętać, w każdej chwili sobie możecie zapauzować i spokojnie odtworzyć to w swoim Scratchu. Dobra, idziemy dalej, testujemy, czy nasz żuczek porusza się w dobrą stronę. Idziemy do góry, idziemy w lewo, idziemy do dołu i idziemy w prawo. Super, żuczek się porusza. No dobra, tylko że nie zjada tego jabłka, miał zjadać. No tak. Niestety w programowaniu nic się nie dzieje tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, jeśli tego sami nie zaprogramujemy. Więc musimy zaprogramować, żeby żuczek nasz zjadał jabłuszko. Przejdźmy do skryptów dla jabłka. W skryptach jabłka mamy na razie pustkę. Natomiast możemy w Scratchu wykryć moment, w którym dwa duszki się spotykają. Kiedy się dotykają i wtedy dla tego zdarzenia, jakim jest dotknięcie jednego duszka przez drugiego, wykonać pewne, pewną akcję, taką jaką chcemy. W tym momencie to, co chcemy zrobić, to przerzucić jabłko w inne miejsce.
żeby żuczek znów mógł wędrować dalej w poszukiwaniu następnego jabłka. W czujnikach, w skryptach, w zakładce czujniki mamy coś takiego jak dotyka wskaźnik myszy. Jak sobie rozwiniemy, to mamy tutaj jeszcze dwie dodatkowe opcje, czyli wykrycie nie tylko dotknięcia wskaźnika myszy, ale również wykrycie krawędzi i bitu. Bitu, czyli naszego żuczka bohatera. Skąd ta nazwa bitu? Ano wzięła się z tego, że nasze duszki, jeden się nazywa bitu, a drugi się nazywa apple. Możemy w każdej chwili zmienić nazwę danego duszka, klikając na duszka i tutaj na przykład wpisując jabłko. Tak, klikamy Enter i zobaczcie, nazwa nam się zmieniła. Możemy też zmienić nazwę bitu, zmienimy na żuczek i zmieniła nam się nazwa. Zobaczymy, co się stanie, jak wybierzemy sobie z powrotem jabłko. I zobaczcie, już tutaj możemy wybrać, kiedy dotyka żuczka. Weźmy więc sobie to, ten czujnik, który wykrywa dotknięcie przez żuczka i spróbujmy obsłużyć to pewnym zdarzeniem. W kontroli mamy coś takiego jak zdarzenia, które wykonują się warunkowo. I tu mamy jeden z bloków, który mamy dostępny, nazywa się jeżeli coś tam to, czyli jeżeli nastąpi jakieś zdarzenie, to zrób to. Jeżeli jest ciemno w pokoju, to zaświeć światło. Jeżeli masz zadanie domowe do zrobienia, to je odrób. Jeżeli jesteś głodny, zrób sobie kanapkę. A jeżeli jest późno, to idź spać. No, chyba że jesteśmy jabłkiem i piszemy program w Scratchu, to jeżeli dotyka nas duszek, to przenieś się w inne miejsce. No, łatwo powiedzieć, przenieś się w inne miejsce. No. Musimy znowu pomóc sobie tym, co oferuje nam Scratch. W skryptach, w zakładce ruch mamy możliwość przeniesienia się w inne miejsce. Mamy bardzo fajną, gotową metodę, która pozwala nam na przykład przenieść się do losowej pozycji. No i zobaczmy, co się stanie. Spróbujmy przeczytać ten kod. Jeżeli dotyka żuczka, to idź do losowa pozycja. Sprawdźmy ten warunek. I ja przeniosę żuczka tak, żeby dotykał jabłko. I teraz spróbuję odpalić ten skrypt. Zobaczymy, co się stanie, czy co się w ogóle stanie. Klik. Jabłko się przeniosło.
Klikam jeszcze raz. A, czemu się nie przenosi? No tak, bo już żuczka nie dotyka. Jeżeli jabłko przeniosę tutaj i odpalę skrypt, znowu się przeniosło, bo dotykało żuczka. No to co mamy? Mamy skrypcik dla jabłka, który powoduje, że jabłko się przenosi przy dotknięciu żuczka. Mamy żuczka, który porusza się strzałeczkami. Czy to już jest koniec programu? Mm, coś nam testy nie do końca przechodzą. No tak, teraz musimy się zastanowić, czego nam jeszcze brakuje w naszym programie. Ano brakuje nam tego, by to sprawdzanie, czy jabłko dotyka żuczka, odbywało się cały czas. Bo zobaczcie, program nie wie, w którym momencie my dojdziemy żuczkiem. Tak naprawdę w tym momencie musimy kliknąć, żeby wywołać pewne zdarzenie. A przecież żuczek może w każdej chwili podejść pod jabłko i wywołać mm, zjedzenie i przeniesienie się jabłka dalej, tak? Na szczęście Scratch nam w tym pomoże, ponieważ skoro wychodzi na to, że powinniśmy sprawdzać cały czas, czyli zawsze sprawdzać, czy jabłko dotyka duszka, to wykorzystajmy sobie z kontroli zdarzenie zawsze. Mamy w zakładce kontrola zdarzenie zawsze i teraz uważajcie, obejmiemy tym zdarzeniem cały blok zdarzeń i w tym momencie raz wystartowany program, zobaczcie, co się dzieje. Po wystartowaniu bloku zawsze on jest cały czas podświetlony, to znaczy, że cały czas się wykonuje. Cały czas, sprawdźmy, jadę żuczkiem. O, o, widzicie? Jabłko znikło. Cały czas program nasłuchuje, cały czas jest gotowy do tego, by przenieść jabłko dalej, jeśli żuczek go dotknie. No to świetnie. To jest dokładnie to, co chcieliśmy osiągnąć. Co jeszcze na koniec zrobimy? Zrobimy jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, jaką zrobimy, jest następująca. Na górze tutaj mamy dwie ikony zielonej flagi i, sta- i stopu do zatrzymywania wykonywania programu. Gry powinny się rozgrywać i aplikacje uruchamiać na pełnym ekranie. Jak widzicie, na pełnym ekranie nie mamy dostępu do tych skryptów, które sobie klikaliśmy, tylko mamy jedynie dostęp do tych dwóch flag. Start i stop. Więc dobrze jest tak przerobić nasze skrypty, żeby startował w momencie kliknięcia zielonej flagi.
W zdarzeniach mamy coś takiego jak kiedy kliknięto zieloną flagę. Ja to zawsze używam sformułowania kiedy kliknięto start, więc postaram się używać naprzemiennie. Więc kiedy kliknięto zieloną flagę, będzie nam, powinien nam startować skrypt. Zaraz przetestujemy. Klikam zieloną flagę i widzicie, skrypt nam się podświetlił na żółto, czyli wszystko zadziałało. Teraz, co jest fajnego w Scratchu? To, że te skrypty, które piszemy, możemy czytać tak, jakby to były zdania, które mają sens i pozwalają nam zrozumieć czasami, co się dzieje. Spróbujmy przeczytać to, ten skrypt, czyli to zdanie, które tutaj jest. Jestem jabłkiem, więc tak, kiedy kliknięto zieloną flagę, zawsze, jeżeli ja dotykam żuczka, to idę do losowej pozycji. Brzmi całkiem sensownie, prawda? A jak to wygląda w praktyce? Zobaczmy. Na pełnym ekranie klikamy Start. Poruszam się żuczkiem. O, i jabłko mi ucieka. No i super. Jabłko ucieka, przemieszcza się w dowolne miejsca. Fajnie. Dobra. I na koniec mogę zatrzymać skrypt i w tym momencie, ruszając żuczkiem, jabłko już nam się nigdzie nie przemieszcza. Super. Mówiłem o dwóch rzeczach, które moglibyśmy na koniec zrobić. Drugą rzecz, którą na koniec moglibyśmy zrobić, jest troszkę zmienić rozmiary. No, żuczek, żeby najeść się co jakiś czas jabłuszkiem, no, powinien być chyba ciut większy od jabłuszka, więc możemy zmienić rozmiar jabłuszka. Zobaczcie, dla każdego duszka mamy tutaj możliwość zmiany jego rozmiaru. Więc jeśli sobie weźmiemy jabłko i na przykład weźmiemy czterdzieści, to ono będzie dużo mniejsze. Jeśli weźmiemy sobie zamiast czterdzieści, załóżmy dwieście, to będzie ogromne. Ale to czterdzieści mi się podobało. Będzie trochę mniejsze. Żuczek tak łatwo nie będzie mógł na nie trafić. I to zaczyna mieć ręce i nogi. Co więcej, te, to tło z kółeczkami jest takie, że trochę trudniej będzie to jabłuszko zauważyć, więc mamy taką trochę ciekawszą rozgrywkę. Nie myślcie, że zapomniałem o głównej atrakcji, czyli zadanku. A zadanko domowe na dzisiaj jest bardzo proste, bardzo sympatyczne. Jak widzicie, mamy nowego bohatera, bohatera jeża. Jeż jest sympatycznym leśnym zwierzątkiem, który ma kolce. A nasz żuczek nie lubi kolców. I tak jak uwielbia zajadanie się jabłkami, tak nie za bardzo podchodzą mu kolce. O! I teraz, co to oznacza? Jakie jest nasze zadanie? Naszym zadaniem jest takie zmodyfikowanie aplikacji, żeby żuczek W momencie, w którym dotknie jeża, sam uciekał i przenosił się w dowolne losowe miejsce w planszy. Dzięki za dzisiejszą przygodę z żuczkiem, jeżem i jabłuszkiem. Życzę powodzenia w eksplorowaniu Scratcha i poznawaniu nowych fajnych funkcji. Zachęcam do szukania skryptów i testowania samemu, co fajnego można zrobić. Jest jeszcze wiele, wiele miejsc w aplikacji, o których nie dotarliśmy. Napiszcie w komentarzach, jak zawsze, czy Wam się podobało. Dajcie łapkę w górę, jeśli było ok. Jeśli nie było ok, to nie dawajcie. Nie no, żartuję. Żartuję. No i cóż, trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!